Siemano, z tej strony Nomysz, dzisiaj gram w Pet Simulator X. No i ten, Mat teraz do mnie wysłał, więc dlatego była taka cisza. No i tak, dzisiaj chciałem przegonić Mateusza, bo on mnie przegonił w rangach, a poza tym tak, nie dziwcie się, że mam takiego peta, ale to chodzi o to, że tutaj mam niby takie słabe, a tu mam takiego, bo ja go dostałem, kupiłem go sobie za 2 miliony gemów od jednego gościa, Polonia ileś tam, ileś tam. No ale dzisiaj postaram się zrobić rank upa, bo mam 98% The Besta, a moim celem dzisiaj jest zdobyć The Very Besta. Ale skoro mam trochę kaski, to otworzę sobie kilka jajek. Jeszcze Exclusive Shop. To, to i to. Dobra. No i teraz sobie pootwieram jajka. Legendka. I od razu wam mówię, że dzisiaj jeszcze będzie kolejny odcinek z Find the Markers. No nie no, czemu pink slime? Dobra, jeszcze mam trochę kasy, więc mogę sobie otworzyć. Tylko jeszcze jedno jajko. I pink slime kolejny. Tym razem się tepnę. Kurde, nie hoverboard, tylko Pixel Alps. O, tu jest moja skrzynka, nawet nie zauważyłem. Dobra, i idę z powrotem na Foresta. To może jednak włączę sobie tego hoverboarda. No i dobra, to sobie otwieram i tym razem już jadę tak o. A jak tam wyglądają moje pety? Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13. To już mogę zrobić sobie dwa goldeny. Fajnie, zaraz będę miał kolejne dwa goldeny i będę miał już 4 golden pixel pink slime, a jednego dałem gościowi i dostałem Alien Parasite'a Dark Matter, ale potem jeszcze dałem temu gościowi i on za 2 miliony gemów dodatkowo dał mi tego 404 demona i szczerze opłacało mi się. Dobra, gościu. Nie gościu, tylko skrzyn. O, mam już 99%, jeszcze tylko 2% i będę miał the very best. A ten, Mati też ma, Mati ma the very best, ale ma 0%, więc jest szansa, że będę dzisiaj od niego lepszy. A poza tym i tak on ma lepsze pety, ponieważ on dostaje od ludzi, a ja nie dostaję. Chociaż nie, tego dostałem, ale dobra, to nieważne.
Ha, wiecie, że jednego mojego peta, tego, nie wiem, czy widzicie, Pixel Dragona, tego Goldena, sfuzowałem. Nawet nie pamiętam z czego, ale to chyba było z trzech Pixel Wolfów. Dobra, stać mnie na kolejne jajko. Więc pójdę sobie na Pixel Forest. I otworzę sobie jajko. Ale jeśli na tym odcinku dropnę to Mythicala albo tego ekskluzywa, to musicie to docenić. Dobra. A ty? Niszczy skrzynka! Niszczy, niszczy, niszczy. Dobra, nieważne. Jeszcze tylko trochę. Jeszcze troszkę. Nie, no nie. Trochę to mi długo trwa, no ale ta skrzynka ma swoje lata. Więc to... No, dobra, nieważne. A jak już tutaj jestem, to wam pokażę, jeśli będziecie grali w chowanego z kimś, wam pokażę fajną kampę. Zobaczcie, tu gdzie ja jestem, na Pixel Alps, możecie wejść tu, na to, na to, na choinę. Potem wejść tutaj. Jak już tutaj jesteście, to potem musicie iść dalej. Chociaż nie, chyba trochę za daleko pojechałem. Nie, za daleko pojechałem. To nie ta... Powinienem trochę wyżej wskoczyć, czyli źle wskoczyłem. No kurde, no. Alex do mnie dzwoni, a ja teraz nagrywam, więc jakbym odebrał, to by nie było za fajnie. A ja... O! I mam już stówę! Mam już 100%! No i zobaczcie, jak tutaj jesteście, to tu, no wiecie. Tutaj można na easy wejść, ale ja nie chcę, ja wolę tutaj sobie przeskoczyć. Jakby co, to na to drzewo chyba się nie da wejść. Ale ja wysyłałem Aleksowi wiadomość głosową, że ja teraz nagrywam, żeby do mnie nie dzwonił, a i tak on musiał zadzwonić. No jaki on jest? Dobra. Teraz pójdę tam. Dobrze, że nie wpadłem tam. Dobra, już mam zniszczoną skrzynkę. Teraz kolejna, a ja mogę iść otworzyć jajo. Mam THE VERY BEST! I dostałem 325 tysięcy! Ja! Ja walę! Jestem THE VERY BEST! Dobra, no to ten. No to tu sobie jeszcze trochę poniszczę. A ten dziad do mnie dzwoni.
Na pewno teraz nie skończę tego odcinka, tylko dlatego, że on trwa za mało. On mnie wkurza. O! No jakiś gość z fajnymi pecikami. Nawet, nawet. Uuu, ma rainbowa. Dobra. Jeśli uda mi się zdobyć 1% the very best, to kozacko. Dobra, mam tutaj prezenciki, więc sobie je odbiorę. I mogę iść otworzyć kolejne jajo. Kolejne bajajo. No nie no, pink, pixel, pink slime. Ale za to mam milion gemów. No właśnie, mogę iść sobie do banku wpłacić. Chociaż trochę straciłem gemów na tym, że kupiłem sobie od gościa 404 demona, bo mam tylko 12,5. A! Tylko 12,5. Więc deposit. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Deposit. Dobra. Chociaż i tak jeszcze czeka mnie kolejne. Nie, nie czeka mnie. Kurde! Mogłem iść po 200 tysięcy i teraz mam rank upa i tego nie odbiorę. No to mocno załatwiłem. Kurde, dlaczego? <laughs> Dobra, i skrzynka rozwalona. Jest tu jakaś jeszcze duża? No tamta, dobra. Mam nadal 0% the very best. Wiem, że to mega wolno idzie, ale ja już bym chciał. Dobra, przejadę się do Foresta i otworzę jedno jajko. Dobra, jest i... O, Pixel Wolf. Dobra, po tej skrzynce tam pójdę sobie na spawna, załatwić różne sprawy. Gościu, czemu ty to tak wolno bijesz? Chociaż, no nie, chociaż ten, no właściwie to ten 404 demon no jest moim czwartym najlepszym petem, bo mam jeszcze te trzy goldeny i inne wolfy. A ile ich mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To jeszcze tylko 10 i będę miał Rainbowa. A Rainbow daje 14 trylionów. To będę miał lepszego peta od Franuritta. No to To kozacko! Nie, nareszcie się przestanie ze mnie śmiać. Zapomniałem, że mam jeszcze jednego peta do odebrania, chociaż i tak on mi się nie przyda, bo to jest Dark Matter Axolotus. A już dwóch nie używam. Trzech! Teraz będzie trzech. Ale to zróbmy tak. <laughs> Jeśli wstawicie łapkę w górę, subskrypcję i napiszecie w komentarzu 404, 404, ale 404, nie czy z... Nieważne. To jeśli napiszecie 404, to wtedy macie szansę <laughs> zgarnąć ode mnie 3 Dark Matter Axolotuse mające 3 tryliony 506, 3, ponad 3,5 takiego peta 3,5 tryliona. No to dobra. Teraz jeszcze tylko to. To sobie zbiorę. I pójdę na shopa. A, kurde, coś mi się zlagowało. Ej, tutaj też jest 4 godziny na to? Nie wiedziałem. No to zawiedli mnie trochę. Zawiodłeś mnie, Prestonides. Dobra, i teraz sobie zrobię rainbowy. Znaczy goldeny. Nie, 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 ja chcę mieć 100 na 100%. Dobra, teraz tu. I mam. Nic więcej nie mogę zrobić, ale tego Astral Axolotla może spróbuję zrobić na Goldena. Ciekawe, czy się uda. Wyzwanie. Jeśli uda mi się, to macie dobić 5 łapek w górę. No i failet. No niestety. Niestety nie musicie tyle wbijać. Raz, dwa, trzy, cztery. A tu też raz, dwa, trzy, cztery. No to słabiutko. No dobra, zbiorę sobie jeszcze to. No i dobra, no to tyle. Widzimy się w markerach. Cześć.